Laudetur Jezus Chrystus.
Saecula saeculorum. Amen.
Ponownie witamy bardzo serdecznie. Witam księdza arcybiskupa. Jest wrzesień, 12 wrzesień, wielkie święto, które, tak żeby przypomnieć, przy reformie liturgicznej Pawła VI zostało wyrzucone z kalendarza święto imienia Maryi. To święto jest związane z wcześniejszym świętem, świętem Narodzenia Najświętszej Marii Panny, bo w tradycji hebrajskiej po narodzeniu, później w uroczystym rycie było nadawanie imienia dziecku. Tutaj w przypadku Matki Bożej imię Maryja. Z tym świętem, dlaczego o tym mówię, jest związane bardzo ważne wydarzenie dla Europy. Można powiedzieć, no, dzięki temu wydarzeniu Europa przetrwała jeszcze kilka stuleci. Niestety o to, o co walczyliśmy w przeszłości, o co walczyli nasi przodkowie i tutaj w tym przypadku nasz król wielki Jan III Sobieski, dzisiaj oddajemy to wszystko praktycznie kapitulując tą naszą Polskę, czy nawet w szczególny sposób katolicką jeszcze tak w cudzysłowie, Europę. 12 września 1683 roku w święto imienia Maryi, bo to święto już było wtedy w kalendarzu, no, rozegrała się wielka bitwa pod Wiedniem, pod Kahlenbergiem, na Kahlenbergu, która to bitwa zatrzymała te hordy Turków, a więc muzułmanów, którzy szli na Europę, chcieli Europę całą zagarnąć i oczywiście no, zniszczyć chrześcijaństwo i zislamizować. Wiele razy były takie momenty w historii Europy, w historii, jak popatrzymy na Kościół, wielkie wiktorie, to znaczy zwycięstwa, które w Europie dokonywały się, no, bardzo często dokonywały się w dni poświęcone Matce Bożej. Król Jan III Sobieski był monarchą, władcą silnym, ale też i wierzącym. Zresztą on tego dnia rano wcześnie wysłuchał, służył nawet praktycznie do mszy świętej, no nie było innej mszy świętej, tylko trydencka wtedy. I jako król mógł na tej mszy uczestniczyć w miejscu uprzywilejowanym dla monarchy. Podczas kiedy król zdecydował, Sobieski, że do mszy świętej będzie służył u stopni ołtarza, a więc klęczał jak zwykły, prosty chłopaczek, ministrant i posługiwał do mszy, bo wiedział, że tutaj rozgrywa się podczas mszy świętej wielkie misterium, a przed Bogiem trzeba też tego uniżenia. I to też nas powinno uczyć. Taki monarcha Sobieski klęka przed Bogiem, a my dzisiaj jak przystępujemy do sakramentów, na stojąco i do ręki, ale to jest też jeszcze osobny temat. Wracajmy do tego 12 września. Dokonało się wielkie zwycięstwo Dzięki Matce Bożej, oczywiście król Jan III Sobieski ze swoimi wojskami przyszli, Austriacy ze swoim cesarzem nie dali sobie rady, nawet już uciekali, kapitulowali i przyszedł król Sobieski i zwycięstwo przyszło. Kiedy Jan III Sobieski później pojechał do Rzymu na audiencję do papieża, zresztą wszystkie trofea zdobyte po Turkach przekazał i papieżowi, a niektóre do sanktuarium Matki Bożej w Loreto. I kiedy był u papieża i papież mu dziękował za to zwycięstwo, wtedy król Jan III Sobieski sparafrazował takie zdanie starożytnych Rzymian. Mówi, przybyłem, zobaczyłem, a Bóg zwyciężył. A więc w wielkiej pokorze nie przypisywał sobie tej wiktorii wiedeńskiej, wielkiej wiktorii, ale dał ją Matce Bożej i Panu Bogu i Matce Bożej. A więc wielka pokora tego króla. No, zagrożenie islamizacją dzisiaj jeszcze bardziej może jak wtedy, wtedy bardziej militarnie było i była walka, wiadomo było z kim walczyć, a dzisiaj zapraszamy bezkrytycznie muzułmanów do Europy pod płaszczykiem tak zwanej inkulturyzacji i rząd Unii Europejskiej chce wszystkim narzucić tym państwom, które tego nie chcą, na siłę, żeby przyjmować muzułmanów. A więc no, jest to wielkie zagrożenie też, pomimo tego, że mamy wielki kryzys w Kościele, już taki wewnętrzny, dodatkowo nawarstwiają się różne inne problemy i tutaj w tym przypadku islamizacja. Co by ksiądz biskup nam tutaj mógł jakieś wskazówki?
No to jest sztuczne napędzanie ludzi, wypędzanie z jednych miejsc, urządzanie im walk na ich terytoriach, czy w Pakistanie, czy w Afganistanie, to walczą sowieckie wojska, to amerykańskie wojska, wszędzie się pchają, tam gdzie ich trzeba i nie trzeba. Pcha się Europa, bombarduje Irak, bombarduje Syrię, bombarduje Libię. Libia, pułkownik Kaddafi, on był stróżem dlatego, żeby z Afryki ludzie nie wchodzili do Europy. Oni go zniszczyli, a tam ludzie żyli dość bogato w Libii i Eurounia zbombardowała tę całą Libię. Dzisiaj tam wojna idzie domowa i Zachód szczyci się wartościami swoimi zgniłymi wartościami, które nic nie mają wspólnego z Ewangelią. Król Sobieski wtedy naprawdę było zagrożenie dla Europy, która jeszcze była mniej więcej katolicka w tym czasie. I król Sobieski jako wierzący człowiek też ryzykował, szedł walczyć faktycznie za cudze państwo, nie za swoje polskie, gdzie był królem, a szedł, ażeby solidaryzować się z tymi, którzy cierpią, i naprawdę pokazał bohaterstwo i to, co powiedział w końcu jako chrześcijański król, Bóg zwyciężył, nie tak jak ten, który zniszczył Jerozolimy, ten poganin, Rzymianin, veni vidi vici, bo on zwyciężył, bo on nie znał tego Boga, któremu mógł oddać cześć i chwałę.
Tak.
Ten znał, komu oddać cześć i chwałę, ale do dzisiejszego czasu jakoś tego króla sowieckiego nie bardzo szanują, ani na Zachodzie, a nawet w Polsce tak jakoś taka agenda, taka jakby jego nie było, jego zwycięstwo było zbyteczne, po co było tam ginąć? No bo dzisiaj te, które panują państwami w Eurounii, to nie jest prezydenci czy jakieś, powiedzmy, premiery, które naprawdę są troszczą się o naród. To jest ludzie wychowanki Sorosa, Billa Gatesa, którzy żyli z tych ofiar tych bogatych ludzi i którzy potem zdradzili wszystkie swoje wartości narodowe, a żeby tylko służyć tej agencji światowej masoństwa, która pochodzi z ONZ-u i pochodzi z najgorszych tych nie teorii spiskowych, a faktycznie z tych czynów spiskowych, które działają na pełną moc.
Parę lat temu, nie wiem, już nie pamiętam dokładnie, chciano postawić, Polacy bodajże, pomnik Jana III Sobieskiego na Kahlenbergu. Tego, który no, zwyciężył. Burmistrz Wiednia się na to nie zgodził. Także smutne jest to, że teraz kilka stuleci po tej wielkiej wiktorii poprawność polityczna Europy no, próbuje zakłamywać też historię albo wręcz ją wymazywać, żeby ludzie o tym zapomnieli.
Ale szczególnie jest Wiedeńczycy cwaniaki, które, jak to się mówi, kiedy była trwoga, to rwali się do Boga. Oni też jeszcze będą odpowiadać za to przed Bogiem, że kiedy wojska sowieckie w czasie II wojny światowej zajęli Austrię, to naród był w całości, poddał się modlitwie różańcowej, zjednoczył się i Pan Bóg pozwolił tak, że sowieckie wojska wycofali się z Austrii.
Tak, wysłuchał.
A dzisiaj cwaniaki, jak to się mówi, zapomnieli te dary łaski Bożej, bo tak byliby pierwsi te Austriacy byliby zniszczeni przez muzułmanów i pozostaliby tylko bydlem tam na usługach swoich panów. A nic nie mieliby takiego cwaniactwa, jak dzisiaj oni się cwanią, tym wszystkim swoim pychą tą i pogardliwością wszystkiego tego, co było historyczne. Tym bardziej, że to Polak zrobił. A jak Polak zrobił, to dla Europy, dla niemiecko mówiących, to taki już jakiś jest zgryt sumienia. Jak to może być Polak zwyciężyć, a my tu Niemcy nie zwyciężyli? No bo byli się cwaniaki niepokorne Bogu, byli się takie, jakie byli się, pyszne, taki pogardliwy innymi, a Pan Bóg posłał takiego, to nawet ministrantem nie bał się być pachołkiem przy ołtarzu, żeby potem z łaską Bożą zwyciężyć. Dlatego dzisiaj ta Europa czeka ją wielka kara i wielka rzeź jeszcze, jeżeli cokolwiek jeszcze gorszego nie będzie, bo te ludzie, którzy przystanie do Europy, oni nie przygotowani tylko dlatego, żeby w Europie prosto mieszkać i jakby utożsamić się z Europą. Nigdy w życiu oni się nie utożsamią z Europą.
Nie, oni się nie asymilują z naszą kulturą.
Absolutnie, absolutnie. Nigdy oni tego nie zrobią, bo im to wskazują te, którzy pozostali, z których państwo nie wyszli. Nigdy Turcy nie będą Niemcami, nigdy Irańczycy czy Irakczycy czy Libijczycy nie będą tu na miejscu, bo mafia z ich państw będzie mocno trzymać swoich. I nic im nie da zrobić. Chyba jakiś może cud Boży tylko na to może pomóc. Jeżeli po dzisiejszy dzień nie może Europa odwdzięczyć się Bogu i królowi temu, który naprawdę zwyciężył i otrzymał to berło i łupy zdarł z tych muzułmanów, to Europa jest niewdzięczna, a faktycznie już nie chrześcijańska. Ona gotowa poddać się wszystkiemu, a szczególnie nie poddać się tym rządzącym, a rządzący dalej będą wykonywać agendy byle kogo, bo oni mogą przychodzić z jednej warstwy społecznej do innej, aby tylko przy korytku się znajdować. Oni gotowi poświęcić swoje ludy, narody dlatego, żeby ich spacyfikowali, zniszczyli, a oni sami nie pójdą za tym, bo oni nie są patriotami swoich państw. Na tym to jest tragiczna sytuacja tego, co zrobił, tak samo powiedzmy o Polakach, którzy walczyli z Matką Bożą pod Leńczowem. Tam jest takie miasteczko, nie pamiętam jak ono.
Kębło.
Kęblo, kiedy Matka Boża, kiedy Turcy, czy Tatarzy, czy Turcy, kiedy oni, muzułmanie urągali Matce Bożej, figurki Matce Bożej, to ta Matka Boża zaczęła się wznosić nad drzewami, fruwała i nawoływała do walki z tym wszystkim i Polacy zwyciężyli.
Muzułmanie. Ale też dzisiaj o tym nie można mówić, bo to jest niepoprawne politycznie.
Da. A to o tym nie można mówić, tak. O tym nie można mówić, niepoprawnie politycznie, to znaczy ja muszę się dostosowywać do tego, jak komuś jest wygodnie żyć, a swoje wartości niszczyć. No to po prostu jest karygodne. Muzułmanie nie mają prawdziwej wiary, to jest sekta, to jest herezja, która nie wynikła z Kościoła katolickiego, a która wzięła niektóre postulaty, co w Kościele katolickim było ważne, bo to wszystko było od razu po Ariuszu. Dlatego Mahomet nie wszystko wiedział, co jest katolickie, wziął tylko to, co jemu odpowiadało. Bo wtedy byli i po Ariuszu od razu dużo przeszło do niego. To jest herezja i tam nie ma prawdziwego Boga takiego jak Bóg jest chrześcijański, Jezus Chrystus, nie ma Trójcy Świętej, nie może być żadnej jedności. Tak samo nie może być żadnej jedności z Żydami, bo oni nie mają Boga Trójjedynego, mają tylko Boga, którego pamiętają ze Starego Testamentu, nie przyjęli Jezusa Chrystusa i nie są oświeceni Duchem Świętym i nie mają tej mocy dlatego, żeby działać w tym Duchu Świętym. Bogaci okradli cały świat, mają władzę wszędzie, gdzie trzeba i nie trzeba, do wszystkiego się pchają, a nie mają nawet kapłanów swoich normalnych. Rabini, każdy rabin o tym samym tekście Pisma Świętego gada to, co jemu się chce. Jak jeden mówił, taki Żyd mesjański nawrócił się na jakieś, do jakiejś sekty, nie do katolików, ale mówi, że on zadawał 30 rabinom pytania o Izajaszu, kiedy tam się mówi, że będzie poniżany, Syn Człowieczy będzie poniżany, będzie bity, kuszony. Z Izajasza, proroka, tam o Jezusie Chrystusie tam pisało się, to 30 z nich daje mniej więcej tyle samych odpowiedzi i różnych, a nie jedną taką samą. Na tym to polega.
Nie ma jedności, bo są daleko od Boga.
Absolutnie nie ma jedności, tak, tak.
Pan Bóg jednoczy. Czym bardziej ludzie się oddalają od Boga, tracą tą jedność. Zresztą to widać na przykładzie tych wielkich herezji, schizm, czy schizma wschodu.
Tak jest, tak jest.
Kościół wschodni się oddzielił, powstał Kościół wschodni, prawosławny i dzisiaj nie ma jednego kościoła prawosławnego. Oni się tak podzielili i ciągle się dzielą, nie ma tej jedności. Jeżeli chodzi o protestantów, ci się odłączyli od Kościoła i znowu podzielili się na tyle różnych odłamów, że oni sami nie wiedzą, ile ich jest i interpretują wszystko po swojemu. A więc no, wniosek taki, kto się oddala od Boga, to poddaje się podziałowi, bo kto dzieli? Szatan dzieli. Dzieli, zresztą to jest chyba taka stara maksyma, dziel i rządź, bo w jedności siła.
I rządzi, i rządzi, i rządzi. Tak. Ale dzisiaj to raczej droga do tego, żeby antychryst już się zbliżył i zajął jemu właściwe miejsce. Wtedy będą prześladowania jeszcze większe i prześladowania tych, którzy się poddadzą tej agendzie podpisywania tak haniebnych i tak nieuczciwych umów, które nas czekają. I prześladowania będą jeszcze gorsze, a oni nie pochodzą od wrogów Kościoła, a pochodzą od Watykanu, który powinien być wierny Chrystusowi, a został niewierny, jak mówi Pismo Święte w tych czasach, kiedy mówiło Pismo Święte, że naród pozostał niewierny Bogu w Starym Testamencie, stał się jak prostytutka, która oddaje się na wszystkie strony, tylko niewierny jest Bogu i Pan Bóg mocno karał tych ludzi. To samo dzisiaj w każdym kościele narodowym, czy w każdym kościele różnych państw idzie agenda od Watykanu, która nie ma prawdy Chrystusowej, nie ma Ewangelii Chrystusowej, wyrzuciła tradycję i tylko to, co na Soborze Watykańskim II było powiedziane, że to od Ducha Świętego, widzimy, że to nie było od Ducha Świętego, tego, którego Chrystus zesłał na apostolów i który utwierdzał Kościół w wierze I w tym, co Chrystus nauczał, bierzcie krzyż i naśladujcie mnie, a bez krzyża nie ma zbawienia. Tak to ta agenda jeszcze będzie gorsza, czym to wszystko, co my widzieliśmy w historii Kościoła, a my na nasze, wydaje się, nieszczęście żyjemy na tym świecie. Wiele ludzi nawet w klasztorach mówi, lepiej umrzeć, nie doczekać tego wszystkiego, bo już czują i skórnie, i podskórnie, że dzieje się bardzo źle. Coraz więcej ludzi to zaczynają rozumieć. A kiedy o tym się mówi, to jeszcze biskupi pacyfikują tych, którzy mówią, a i siedzą w piekle i boją się wystawić głowę z tego piekła. Wychodźcie z tego piekła, bo będziecie wszystkie zniszczeni w pierwszym rzędzie. A jeżeli kto będzie zniszczony dla Chrystusa, osiąga od razu życie wieczne, niebo. A oni dalej trwają jak ten zbójca po lewej stronie Chrystusa. Jezus, zbaw siebie i nas. Tamty przyznał swoje winy po prawej stronie, tam się przyznał do grzechu. Przyznał się, że Chrystus jest niewinnie cierpiący i zasłużył na laski. A oni dalej trwają w swoich grzechach i uporze. Będzie czekać ich wielka kara. Ostrzegam ich jak jeden z tych apostołów, którym dzisiaj jest wyrzucony, ale to mnie nie obchodzi wcale. Ja chcę żyć z Chrystusem, a z Chrystusem żyje się zawsze dobrze, nawet jeżeli niesie się cierpienia. I nawołuję tych wszystkich, którzy dzisiaj jeszcze są katolickimi biskupami i katolickimi księżmi i w klasztorach katolickimi zakonnikami, bierzcie się mocno do roboty i dajcie dobrze, zgarnijcie się w piec i dajcie tym biskupom popalić dobrze. Biskupom i księżom, ażeby oni zajęli właściwe stanowisko albo pokutowali mocno, bo inaczej się nie da nic zrobić. Chrystus, jak mówi Pelianowski, bliżej czym blisko.
Można tutaj tak się nasuwa, kto chce zachować życie na tym świecie, straci, a kto je straci dla imienia Chrystusowego, ten je zyska na życie wieczne.
Kto nie chce umrzeć od koronawirusa, umrze i tak z różnych choroby, a jeszcze będzie potępiony. A tego koronawirusa nie ma, pandemii nie ma, to bzdury masońskie tych państw, które się zmówili, żeby trzymać ludzi w zagrodach, czy w polskiej zagrodzie, czy we włoskiej zagrodzie, czy w angielskiej zagrodzie, w zagrody. Nie wolno latać tam i siam, nie wolno połączyć się z ludźmi, którzy dzisiaj rozpowszechnili się po całym świecie i to będzie totalne diabelstwo. Totalne diabelstwo, a biskupi tego nie widzą. Powinni być stróżami. Kiedy stróż, jeżeli przespał, powiedzmy, na swoim stanowisku, nie zobaczył wroga, to wtedy było zniszczone całe miasto. Dlatego taka ważność była tego stróża. A dzisiaj biskupi śpią w liturgicznym śnie, naćpane diabelskie agendy i nie widzą tego, co ich czeka. Nie uprzedzają ludzi, nie mówią ludziom o prawdziwym stanie Kościoła i stanie ich dusz. Tak jakby lekarz nie mówił o prawdziwym stanie człowieka, że jutro umrze i nie dawał jemu najmocniejszych lekarstw. To mówi ja wam arcybiskup Jan Paweł Lenga. Amen.
Bóg zapłać, księże biskupie.
Bogu niech będzie chwała na wieki. Ktoś musi za Niego mówić i czym więcej takich będzie na świecie, tym więcej wam chwała i cześć. I tak trzeba cierpieć, i tak trzeba cierpieć.
Króluj nam Chryste.
Teraz i zawsze, i na wieki.
Amen.